Moi drodzy, nawet bez minuty odpoczynku nagrywam kolejny film dla was, czyli 5 gwiazdek GTA Challenge. Miałem to już nagrywać 2 dni temu, ale wy bardzo, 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 naprawdę bardzo prosiliście o Minecrafta. Dlatego nagrałem Minecrafta, ale zapomniałem o tym 5 gwiazdek w GTA Challenge. Dlatego w dzisiejszym odcinku to robimy. Zobaczcie, jak nasz Trevor wygląda. Jeżeli nie wiecie, dlaczego tak wygląda, to zapraszam was do wczorajszego odcinka, gdzie wam po prostu pokazywałem, jak robię tego Trevora. Wygląda moim zdaniem naprawdę <laughs> wyśmienicie. Mamy tutaj wyłączoną muzyczkę, dobra. Lecimy do sklepu z bronią. Sklep z bronią jest tutaj, czyli naprawdę bardzo blisko. Bo musimy kupić sobie broń. Tak, ja bym chciał kupić taką szybką broń, bo szybka broń będzie najlepsza i musimy kupić też dużo naboi. Zobaczcie, ile mamy pieniędzy. Musimy zobaczyć 7000. Mamy 7900 zł, 900 dolarów, przepraszam. Tyle nam powinno starczyć na dobry pistolet. To są jeszcze resztki po misji z Lesterem. Czajcie, dostałem 100 tysięcy. 100 tysięcy dostałem za tą misję i jeszcze mi tam 14 tysięcy zostało i właśnie kupiłem sobie tą stylówkę. Ale nie będę mógł najprawdopodobniej zapisać tego. <laughs> Dlaczego nie będę mógł tego zapisać? Bo trzeba zrobić tą podstawową misję. Dobra, to jest w tą stronę, tak? Dobra, moi drodzy. Moi drodzy, moi drodzy. 5 gwiazdek w challenge jest naprawdę bardzo trudne, ponieważ tak mniej więcej przy 4 was zaszczelają. Dobra. Ten karabinek będzie dobry. Tutaj wszystko sobie damy.
Four legs or two, we've got
Latarkę damy. Lunety nie chcę. Tłumik damy. Damy też te policyjne barwy, bo całkiem spoko wyglądają. Luneta. Lunety ja bym nie chciał. I za resztę po prostu kupimy mnóstwo naboi do tej broni, ponieważ naboje są potrzebne. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że mi się naboje skończyły w pewnym momencie i nie wiedziałem już, co mam zrobić. Strzelałem z tego małego pistoletu, ale mnie, no niestety zginąłem. Dobra, więc mamy ten karabinek. <laughs> Mam nadzieję, że dobry wybrałem, bo jak wybrałem zły i wszystko straciłem. Mam też granaty, więc jak nie będziemy mogli sobie poradzić, to weźmiemy po prostu granat. Mam jeszcze w ogóle motor z poprzedniego odcinka, czajcie? Ja jestem taki nieprzygotowany. W sensie od razu nagrywam ten film po tamtym. Tutaj od razu zawsze sprawdzam radio, bo prawa autorskie są. Tu są takie prawa autorskie. Tu są takie hity w tym GTA. Jakieś Rihanny, Shakiry. Wszystko tutaj jest, bo no niestety, <laughs> co ja w ogóle gadam. Dobra, musimy jechać tam, gdzie był ten fryzjer, bo tam obok tego fryzjera był ten sklep. Pamiętam, to jest na tamtej drodze. No i w tą stronę jest sklep na pewno. Tak, w tą stronę będzie sklep, moi drodzy. W tą stronę będzie sklep. Za chwilę jeszcze będzie trzeba troszeczkę skręcić tu.
Czekajcie, gdzie ja jestem? Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Moi drodzy. I w sklepie stałem, dokładnie, dobra. Wszystko wiemy już. Nie będziemy też na niego napadali od razu, po prostu biorę ten pistolet, bo ten pistolet jest słabszy i... No ale tutaj zabiję tego, żeby... Ej, policja nas nie goni? Nie, już myślę. Nie, chyba sobie weźmiemy te pieniądze, moi drodzy, jednak, co? Zabierzemy pieniądze. No chociaż troszeczkę odzyskamy, <laughs> bo wydałem 8000 na broń. Dokładnie 7800 parę. I teraz sobie tak staniemy i czekamy na pierwszych policjantów. Nie chcę montować tego odcinka, bo chcę go po prostu bezpośrednio już rzucić na YouTube'a. Kamerkę troszeczkę przestaję, bo nie widać wszystkiego. Jestem nieprzygotowany, nie będę montować tego filmu. Nawet... Zobaczcie, jak on szybko strzela. I on jest właśnie dlatego taki fajny. Nie? Bo on tak strzela fajnie, nie? Szybko strzela, a zobaczcie tego. Ten był droższy i strzela gorzej. Zobaczcie, tak strzela. Miałem tutaj jeszcze w ogóle jakiś karabin snajperski za 5000 i on wolno strzelał, nie? On jest bardziej taki do... On nie jest do szybkiego strzelania, nie? Wiecie, o co mi chodzi pewnie. Czekamy tutaj na policjantów normalnie. Latarkę też dałem. Bo latarkę sobie kupiłem, bo ja po prostu lubię mieć takie O, idzie tutaj pierwszy policjant. Patrzcie na mapę w lewym dolnym rogu. Tutaj będą szli policjanci. Te czerwone kropki to są policjanci, ale myślę, że to wiecie, <laughs> skoro oglądacie odcinki z GTA. Dawno Star Sztaby nie było. I trzy gwiazdki od razu, bo za zabicie policjanta trzy gwiazdki są. Dobra, tego zaraz trzeba zastrzelić. Zabity. Jest git. Mam nawet policyjne barwy. Dobra, i tutaj idzie jakiś kolejny. Zobaczcie. To od razu zabijamy. Gdzie tutaj? Najgorzej jest, jak dużo ich wejdzie, nie? Jak wejdzie ich taka banda. Wtedy jest najgorzej sobie poradzić. Dlatego mam też granaty. Granaty też są. Granaty zawsze na plusie. I zobaczcie, teraz tutaj jakiś wchodzi. Dobra, i zabijamy ich po prostu, nie? Kiedyś udało... O, zobaczcie, 4 gwiazdki mamy policji. Tutaj trzeba dać skierować troszeczkę tak. Ten karabinek to dobra sprawa. Wczoraj widziałem w ogóle gościa, który zrobił film z Among Us, nagrał film z Among Us, czajcie? I film trwał 13 minut, a 8 minut wchodził do gry. <laughs> Więc, no wiecie. Ciekawy film, duży watch time. <laughs> Dobra, ja nie jestem lepszy, ale naprawdę tamten film był słaby, bo trzeba było to po prostu pociąć. Taki mniejszy youtuber, on miał 6 subskrypcji, nie? Czytałem komentarze i po prostu zaciekawiła mnie nazwa. Idzie tutaj jakiś. Tam widziałem jakiegoś policjanta. Fajnie, że mam tą latarkę, bo widać, tam jest teraz ciemno, nie? I teraz widać wszystko. Tam zabity. Z helikoptera nawet nie musimy ich zabijać. Tutaj już idą ci snajperzy. W sensie nie wiem jak oni się... Antyterroryści, o. Antyterroryści idą. Ostatnio nie mogę się wysłowić na tę chwilę. Może dlatego, że mówię cały czas bezpośrednio do was. Teraz miałem 5 gwiazdek i nie wiem, czy w tym odcinku mi się uda. O, zobaczcie, i teraz ich banda weszła, nie? To szczęście on... O Jezu. No kurczę, no zginąłem, moi drodzy. No zginąłem. No nie, no moi drodzy, no nie wiem, czy jeszcze raz robimy ten challenge, czy nie? Zrobimy jeszcze raz ten challenge, bo ja w ogóle nie patrzyłem na życie. Zrobimy to jeszcze raz, bo mi się nie udało, a bardzo bym chciał, żeby... Nie wiem w sumie, czy było 5 gwiazdek, czy nie? Sam nie wiem. Sam nie wiem, czy było 5 gwiazdek, nie wiem, naprawdę. Dobra, od razu idziemy w tamtą stronę, nie zwlekamy. $5 nam zjadł szpital. Czajcie bazę? Dobra, idziemy. Naprawdę nie obijamy się, nie obijamy. Najwyżej film będzie troszeczkę krótszy, jak mi się znowu nie uda. Mam teraz taki problem, że długo się filmy wysyłają. Lubię to, bo to zabija, wiecie? Tutaj od razu zabijamy. Dobra, lecimy. Czekaj. Tak, tu jest ten sklep, doskonale. Co? Tutaj ten gościu pewnie siedzi za ladą i się boi, nie? Jest pewnie cały ostry. Co? Ale czemu on nie żyje? Co, oni jeszcze z poprzedniego są? I serio, oni są z poprzedniego jeszcze? Co się tam stało? Ja tutaj strzelam, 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 ale tutaj widzę, że nie ma co strzelać. Dobra, goni nas. Jest, goni, goni, goni. Lecimy. Jezu, mam nadzieję, że to się uda. Pewnie będzie taka siara, bo wy robicie 5 gwiazdek na jakiś napad, nie? Równie dobrze można byłoby wjechać do wojska. Po prostu. I też by było 4 gwiazdki.
No czekamy po prostu, nie wiem, szczelimy, żeby o nas nie zapomnieli. Czy jest mokra, czy to się tak odbija? Nie wiem, dziwnie to wygląda. Oni chyba są jeszcze z poprzedniej rundy. <laughs> Jeżeli tak to mogę nazwać. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, będę strzelał w motocyklistów. <laughs> Czujecie w ogóle bazę, że ja mam 40 gier na PS3. Dobra, przyjeżdżają. Tutaj was zanudziłem. Mam też świetny Instagram, który jest prywatny i akceptuję tylko do 2000, więc się śpieszcie, bo tylko 50 brakuje i mamy 2000. 2000, moje upragnione <laughs> 2000, naprawdę tak już bardzo chcę mieć to 2000. O, zobaczcie, jaka ich banda weszła. Patrzcie na to. Patrzcie, jaka ich banda. Patrzcie, jaka banda ich weszła. I zobaczcie. I widzieliście to, ile ich tam weszło? Dobra, zabity. Czy gwiazdki już nas gonią? Ale to akurat standardowa mi się wydaje, to jest taka podstawowa wersja. Każdy, nie oszukujmy się, każdy, kto gra w GTA 5, przynajmniej raz <laughs> zabił policjanta. Zaraz się wystraszyłem, to helikopter tak leciał po tej mapie. Dobra, idzie ich dwóch. Babka w ogóle weszła tutaj do nas. Ale troszeczkę się obawiam, ponieważ tamten chyba wszedł do sklepu. Tamten wszedł do sklepu chyba. Tamten chyba wszedł do sklepu. Nie wiem, widzisz, że strzelam, a wchodzi do sklepu, nie? Dziwne. Nie, on chyba nie wszedł, bo by miał czerwoną kropkę w sklepie. 4 gwiazdki nas gonią. Ale to jest taka wersja, to jest tyle gwiazdek, że z tego nie da się ani łatwo tego zgubić, ani nie da się łatwo mieć tych 5 gwiazdek, nie? Dlatego 4 gwiazdki to jest taki najgorszy, no najgorsza liczba gwiazdek w GTA, tak mi się wydaje. Idą kolejni. O nie, on wszedł do sklepu, zobaczcie. No dobra, ale już zabity jest, dobra, git. Też jest dobrze, że mam ten... Ile ich tu idzie? Ile antyterrorystów idzie? Patrzcie na to. Ja sobie nie poradzę. Jakby oni wszyscy weszli do sklepu, to ja bym sobie nie poradził. I ile ich tu jest? Nie, idzie tu. Ej, widzieliście, jak był blisko? Zaraz zginę.
To jest trudne. Dobra, surprise motherfucker mi zrobił. I patrzcie na to, to już jest trudne tu. Ej, on nie zginął? On żyje? Jak? Zaraz zginę. Zaraz zginę. Patrzcie, jak moje życie wygląda. Zaraz zginę na pewno. Dobra. Tam w ogóle gościu, co przespał. A tamten antyterrorysta był mega blisko i już myślałem, że umrę wtedy, nie? Myślałem, że umrę. Ale dobra, challenge się udaje póki co. Mamy 4 gwiazdki. Ile ich tu wchodzi do tego sklepu? Najlepiej jest w garażu. Ja kiedyś byłem w garażu i oni w ogóle się mnie bali. Oni nie wchodzili. Nie, ich za dużo jest teraz. Oni nie wejdą w ogóle. Taką sobie blokadę zrobili. Ej, 5 gwiazdek mamy, 5 gwiazdek, jest. Mogę jeszcze granat użyć, nie? Ale granat się boję rzucić, że ja też zginę. Robimy długo, czy giniemy? Ja bym porobił jeszcze trochę. Dwie próby były, moi drodzy. Za drugą się udało. Za pierwszą nie. Dwie próby i 5 gwiazdek mamy. Jest 5 gwiazdek, ale się cieszę, super jest. Miniatura. Boom. Cyk, zrobiono. Bijemy tutaj ich. Zabijamy pistoletem. Oni w ogóle ci policjanci, którzy już umarli, oni znikają po jakimś czasie, więc... No nie są tutaj wszyscy, których zabijaliśmy. Ale myślę, że pod setkę by podchodziło liczba policjantów, których zabiliśmy. Ej, co się dzieje? Czemu to auto się tak buja? Widzicie to? Ej, to wybuchnie zaraz. Tcha! Czy oni sobie podpalili auto właśnie? O nie, idzie tutaj jakiś typ. <laughs> Oni sobie podpalili auto. Co się dzieje w ogóle? Patrzcie, auto w ogóle wybuchło. Co się dzieje? Ej, ale na maksa mocny ten film. Patrzcie, jak oni wybuchają tam. <laughs> Tam w ogóle ktoś leci. <laughs> Pobiegł sobie. <laughs> Trening sobie zrobił w pracy. <laughs> Idą kolejni, zaraz zginę. Kolejne auto się tak buja, co się dzieje? Ej, naprawdę. Co się stało właśnie? <laughs> Kto nie skacze, ten z policji, a ten auto skacze. <laughs> Co się stało, kurde?
Ja zginę. Ej, moi drodzy, nie, nigdy przy nagrywaniu odcinku z gry się tak nie bawiłem. W nogę mu strzeliłem, typ umarł. To jest spotkanie u babci na kawie. To są takie ciastka, po których chcą wejść do kawy. <laughs> Nie. O nie, zaraz ginę. Alarm krytyczny. Alarm krytyczny, zaraz zginę. Jezu, chciałabym to pociągnąć. Szkoda, że oni nic ciekawszego nie robią. Trzeba ich tylko zaszczelać, nie? Ale emocje przy tym są niezłe. Emocje przy tym są naprawdę niezłe. Bo wiecie, że musicie zaszczelać ich, ale jak ich wejdzie z 5, to sobie nie poradzicie. I sobie myślicie, co trzeba zrobić, żeby wygrać z nim walkę. Nie wiem jak długo... O nie, idzie... Ten... Rekord bliskości z kawą. <laughs> Idzie kolejny, wstał sobie. Wstał sobie, on chciał <laughs> zasnąć, on udawał, że nie żyje po prostu. Zobaczcie, jak to wygląda, ile tutaj mam rzeczy do zebrania w ogóle. No moi drodzy, odcinek mocny, nie? <laughs> Mocno fest. Nie wiem, już sobie nie poradzę i za dużo ich jest. Patrzcie na to. Ten wstaje w ogóle. Ten wstaje człowiek. Patrzcie, ile tam broni leży, ja. Ej, jak to będzie najdłuższy odcinek w historii, to naprawdę nie ręczę za siebie. Kolejnych zastrzelamy. Generalnie tak 5 gwiazdek miałem, nie wiem, z 5 razy. Zaraz ginę. Dobra, moi drodzy, zginąłem. Akurat też mi się telefon powoli rozładowywuje, więc co to, kamień czy moja noga? <laughs> Dobra, moi drodzy, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Troszeczkę dłuższy z GTA 5. No, jutro pojawi się wreszcie Star Stable, na które osobiście czekam, bo dawno Star Stable nie było. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!